Dzień dobry, witajcie moi drodzy, mamy nowy odcinek z Skibidi Toilet 64. Dzisiaj dokonamy dokładnej analizy, poznamy wszystkie sekrety, więc serdecznie zapraszam, lecimy z tym. Co jest najciekawsze w tym odcinku, słuchajcie, to to. Pierwszego sobie obejrzyjmy, niech przeleci jeszcze raz. Przypomnijmy sobie to. Nowy Skibidi Toilet w ogóle. Tu się tak dużo dzieje. Co ciekawe, to jest inna perspektywa tej samej mapy, którą już badaliśmy wczoraj, prawda? Była dokładna analiza. I to jest na tym budynku. Sprawdzimy sobie tę mapę potem. I trap jest napis. A ciekawe, czy ten naukowiec gdzieś... Patrzcie, tu są ślady krwi w ogóle. No właśnie, tu jest cała ta scena. To jest scena tak sama jak z tego. Okej, naukowiec teraz się dopiero pojawia, jak oni odlatują. Więc widzicie, znaczy naukowiec, ten, to jest oczywiście twórca serii Boom, bo to wszystko widno, jest podobne okularki, wszystko. Słuchajcie, zaczynamy naszą analizę. Co ciekawe, mamy nową postać, Skibidi Piekarnik, <laughs> można powiedzieć. Słuchajcie, i co jest śmieszne, to to, że Skibidi Toilet razem z kamerami i z głośnikami uciekają, słuchajcie, jak jeden mąż wszędzie tam lecą sobie. Zresztą tu widać, mamy głośnika, który jest przyczepiony do Skibidi Toilet nie atakuje kamer, kamery nie atakują Skibidi Toilet, także nieźle. Więc widzicie, to jest naprawdę mega śmieszne, <laughs> jak uciekają razem. No i mamy tutaj głośnika, tak swoją drogą. Tutaj jest jakaś ślada krwi z tego, co widzę, tylko że to już jest wcześniej, dużo wcześniej. Mamy G-Mana, helikoptery. G-Man się tu cieszy oczywiście. No i to jest, wygląda jak poprzednio kojarzycie taką toaletę, która była odkurzaczem. Czyli 46 odcinek, patrzcie, to jest odwrócone 64, tak? I tutaj się pojawia właśnie ta postać tego odkurzacza, a w 64, w 46 mamy tego, a w 64 nowa wersja tego odkurzacza. Więc to takie, wiecie, odwrócicie cyfry i ten sam odcinek, no.
Tu mamy tego odkurzacza z tego w poprzedniej części. I to wygląda tak, jakby właśnie w tym 64 było coś na podobnej zasadzie, tylko że tu mamy tak jakby, wygląda to jakby taki piekarnik, coś takiego, słuchajcie, i mamy piły w środku. Co ciekawe, temu tutaj się udało uciec przed tym, patrzcie. On się trzyma bliżej tego muru i uratował się. Tu mamy głośnika, który się trzyma w ogóle. I tu też gdzieś chyba powinien być jeden, tu się gdzieś trzymał. Także ciekawe, czy ten głośnik tam się uratował, bo go za chwilę zniszczy. Za chwilę go zniszczy właśnie ten. Co ciekawe, ogłuszył go albo oślepił go ten tytan głośnik, jak widzicie, a dobija tutaj tytan kamera. Ciekawe, czy przetrwał ten mały głośnik, co się tam trzymał tego. Mam nadzieję, że tak. No i tutaj widzimy już, że powróciło działko, które stracił wcześniej tytan kamera. Jest ponownie, on stracił to działko z kwasem, tak? Zresztą zobaczmy sobie. To było tutaj w 55 odcinku, jak widzicie. On tutaj stracił, to był toksyczny i on stracił to działko, jak widzicie. No ale tutaj mamy też taki pancerz jakby, to jest tarcza na jego ręce, na prawej dłoni i ona generuje to pole siłowe, które jest taką tarczą jakby. No i tu mamy gościa, patrzcie, jak się G-Man cieszy. On się cieszy, bo wiecie, tu jest ta pułapka. To w ogóle ten Skibidi Toilet jest takim troszkę, wiecie, do ostatecznej misji. No bo tu mamy te TNT, tu są, jak widzicie, takie podłożone. Bardzo dużo tych materiałów wybuchowych. Ma rakietę. Patrzcie, tu jest to pole siłowe, które generuje z ręki. I to, co ciekawe, co nie zauważyliśmy, tu jest kwas znowu. Także ta rakieta jakby dotarła do celu, to by rozpuściła Tytana. Masakra, naprawdę. Tutaj widzę, że już totalnie takie śmierdzące bomby to się nazywa, stosują. Mamy pełno głośników helikopterów tutaj. Słuchajcie. No i mamy trap, napis. Wygląda to tak, jakby naukowy, jakby ten agent w jakiś sposób podpowiadał tym naszym tytanom, że to jest pułapka i muszą uważać, tak? I on ma możliwość generowania czy przekształcania rzeczywistości w jakiś sposób. To jest ciekawe. Patrzcie, spłukali go, ale tu bomba się teraz wychodzi. I tytan kamera to wziął i wyrzucił gdzieś tam. Dobrze, że się mu nic nie stało.
Jak widzicie, nie został w ogóle uszkodzony. No i ci, popatrzcie, tu są wystraszeni. Podlecieli tu niby atakować, ale mina jest taka, że jest wystraszeni są strasznie. I to jest nawiązanie w ogóle do odcinka, gdzie on był tego shorta, jak pamiętacie. Gdzie on tak naprawiali go, ulepszali, a on paluszkiem go rozwalił. Więc tego dawno nie widzieliśmy. Fajnie, że to jest takie, że ma taką umiejętność dodatkową Tytan Kamera. No i patrzcie, ten tutaj oczywiście... Mi się tu wydaje, że oni po prostu, Tytan Głośnik mówi, dobra, dobra, spokojnie, ale G-Man nam ucieka, musimy tam lecieć. Właśnie, patrzcie, tam, tam jest. No i lecimy. No i potem pojawia nam się tutaj agent i to jest na pewno twórca serii. Zresztą tu zobaczycie i patrzcie, na ekranach, na tych telewizorach pojawia się jego podobizna wszędzie. Więc tutaj on już jest coraz bardziej wprowadzany do serii, już więcej go widać, jest bardzo widoczny. I co ciekawe, te głośniki tu są i on też. To wiecie, no wszystko na to tutaj wskazuje, że on jest jakby pomaga tym naszym sojusznikom, pomaga kamerom, pomaga głośnikom, ale ja dalej mi się wydaje, że on jest złym agentem. No nie wiem, mam takie przeczucia. A oczywiście tu wszystko wskazuje, że on pomaga im w ten sposób. No i ma możliwość tutaj jakby ingerowania w ten świat. Dodatkowo ma możliwość znikania i albo teleportacji. Jak widzicie, tu potwierdza to, że to jest jakby DaFuq Boom, nie? Także kurka, powiem wam szczerze, że naprawdę mega odcinek. Dużo więcej wiemy. Przejdźmy teraz do waszych teorii. Pierwsza jest od Carter. Moja teoria jest taka, że energetyczna tarcza nie jest nową mocą Tytana, a jego wyposażeniem. Tytan wcześniej już używał, czekajcie, przyciszę troszkę, tarcz takich zwykłych. Pierwsza walka Tytan G-Man, czy też walce o ratowanie głośnika. Bardziej to potwierdza, że wcześniej nie miał takiej tarczy, a miał możliwość, by z niej skorzystać jednak. Dodatkowo do użycia tarczy wykorzystuje lewą rękę, tej, na której jest ulepszenie, czyli wyposażenie. No tak, to są jakby, to nie są jakby jego moce czy coś, to jest zawsze gadżet jakiś, tak? Wyposażenie, to się zgadzam. Natomiast on tej tarczy wcześniej nie miał takim polem siłowym, nie? Wcześniej to były raczej takie rzeczywiście jakieś deski, jakieś muryki i tak dalej. A tu już ma wbudowane to w siebie. Mi się wydaje, że G-Man poleciał do naukowca poinformować go, że tytani są ulepszeni. Mi się wydaje, że po prostu G-Man znowu ich chce zaprowadzić do jakiejś pułapki. Oni tu się dobrze przygotowali konkretnie. Widzicie, pierwsza pułapka była z tym Skibidi Toiletem, którym jest bombą też samą w sobie. I myślę, że G-Man następny, on, widzicie, bo G-Man normalnie to by walczył, tak? A on dalej ucieka. Wydaje się, że on po prostu chce wprowadzić w pułapkę, zaprowadzić w pułapkę tytanów, wiecie, żeby Gdzie, żeby to po prostu tam, gdzie oni chcą, gdzie G-Man i naukowiec są, tam będą walczyć na zasadach właśnie ich. No zobaczymy. Zobaczcie kolejne odcinki, do zobaczenia.